Czy mama świnka zdradzała tatę? Kto tak naprawdę jest ojcem? Ja jestem Marek Szpachelka i zapraszam na wasze ulubione wiadomości. Od tygodnia cały internet huczy po szokującym ogłoszeniu: Mama Świnka jest w ciąży. Fani kreskówki oszaleli, czekając na nowego bohatera, ale jedno pytanie nie daje nikomu spokoju. Kto kurna jest ojcem? Wszyscy myśleli, że to tata Świnka, ale po najnowszej aferze na TikToku nic już nie jest pewne. W komentarzach pod wiralowym filmem sam zainteresowany nie przyznaje się do dziecka, ale to dopiero początek dramy. Dziadek Świnka nagle zaczął się niepokoić, że może mieć z tym coś wspólnego. Czy ten stary prych mógł maczać w czymś palce? Mr. Bull również ma pewne zastrzeżenia. W gronie podejrzanych pojawia się nawet wujek Świnka oraz LeBron James. Podobno mama Świnka polubiła mu zdjęcie z ostatniego meczu, więc czy to mógł być powód do kolejnego wsadu za 3 punkty? Dodatkowo George, który nigdy nic nie powiedział, skomentował sprawę słowami, że widział wszystko. Mam nadzieję, że w nowym sezonie w końcu zacznie gadać, bo inaczej nigdy się nie dowiemy prawdy. Na razie mamy jeden wielki bałagan, a jeśli nic się nie zmieni, to w kolejnym sezonie Love Never Lies będziemy mieli kolejne małżeństwo.